Witajcie moi drodzy! Dzisiaj pierwszy dzień wiosny, no i lecimy z nawozami potasowo-siarkowymi, tak jak wczoraj e, wspominałem. E, pod kukurydzę dawka dwieście czterdzieści kilo. Czyli tak, ustawiamy na ustawieniach e, saletra. Worek ma sześćset kilo, ale objętościowo jak saletra pięćset kilo, także ustawiamy tak, jakbyśmy chcieli wysiać saletry dwieście kilo, no i plus dwadzieścia procent, no to mamy czterdzieści kilo, dwieście czterdzieści kilo. Dobra, tabela. E, Tutaj mamy gęstość, czyli zero dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy tysięczne. Teraz tak, rozsiewacz dwadzieścia cztery metry, kilometry na godzinę dwanaście. No i chcemy wysiać dwieście kilo. E, Dobra, czyli mamy tak sto dziewięćdziesiąt dziewięć ostrzy, sto dziewięćdziesiąt dziewięć, no i mamy tutaj ustawienie rozsiewacza trzydzieści pięć. trzydzieści pięć. Tu, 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 tu. Dobra, było trzydzieści trzy wczoraj. Czyli te dwieście kilo plus a, rękawiczki. dwieście kilo plus dwadzieścia procent wyjdzie dwieście czterdzieści. Powinno wyjść. Teraz tak, ustawienia maszyny. Maszyny, maszyny, maszyna jest tu. Moment, moment, zapomniałem. Ustawienia, ustawienia narzędzia, rozsiewacz nawozów dwadzieścia cztery metry, zastosuj. Dobra, mamy. Troszkę oddalimy, ok. Działamy, działamy. E, widzicie, zaorane, nawigacja sobie e, całkiem fajnie daje radę, pomimo że jedziemy z prędkością dwanaście kilometrów na godzinę, no i jest trochę wyboiście. E, dwieście czterdzieści kilogramów na hektar. To pole, które było taką świeżą dzierżawą, ekstensywnie użytkowaną e, rok temu. No i znowu będzie kukurydza. Ok, kończymy to pole. A tutaj widzimy, możemy zamknąć prawą sekcję w tym momencie. No i jedziemy teraz na lewej sekcji do końca. No i zobaczymy, czy moje obliczenia były e, trafne.
Zamykamy, zamykamy. Wałeczek wyłączamy. Dobra. Jakieś dwieście kilo powinno zostać w rozsiewaczu. No i tak gdzieś faktycznie jest, także daweczka trafiona. Super. Ok, jesteśmy na kolejnym polu. Tutaj będą nasze poletka kukurydzy. E, tu też było najbardziej zielone i widać, że te samosiewy zbóż przebijają. No i widać, że tutaj jak najszybciej będziemy musieli ruszyć z jakimś doprawieniem agregatem. O, żurawie. Także nasze poletka w całości na Corn Guard plus Corid. Corid właśnie zabezpiecza e, nasiona kukurydzy w trakcie wschodów i w tych początkowych fazach właśnie przed tymi ptakami. Dobra. Pomimo, że tu jest zgruberowane, a tam była orka, tam dużo bardziej komfortowo się jeździło. No, także trzeba rozbić te bryłki. Jeszcze na końcu wyjdziemy i zobaczymy, jak one tutaj skruszały. No i tam samosiewy trzeba będzie rozciągnąć. Zobaczymy, czy da radę agregatem, a jak nie, to też wspominałem, że być może po prostu drugi raz gruber pójdzie płycej, żeby to dokładniej przy, przetrzepać te bryły. No i też być może założymy ścinacze boczne do, do, do dłut, żeby po prostu lepiej doprawić tą ziemię. Dobra, zamykamy jedną stronę. No jest lekkie kartoflisko. Ale nawigacja też sobie radzi. Wiadomo, na tych bryłkach trochę tańczy, no ale to już po prostu musi tak być. E, tutaj poletka. E, poletka będą obrobione odmianą Farmuler, czyli to ta odmiana, która świetnie się sprawdza na tych bardzo ciężkich, e, bardzo ciężkiej ziemi i ciężkiej. I też się sprawdziła e, w roku ubiegłym. A tutaj jest raczej ziemia trochę lżejsza, także tutaj będzie Farmoric.
Także tam, gdzie jest gleba średnio zwięzła i lekka, to, to w tym roku będziemy siać Farmoritza, a tam, gdzie gleba ciężka, tak jak tutaj, będziemy siać Farmüllera. I to taki, myślę, dość y, optymalne rozwiązanie, jeśli chodzi o odmiany o wysokim V. Farmoritz dwieście czterdzieści dwieście pięćdziesiąt łamane, a Farmuller dwieście pięćdziesiąt na ziarno. O, tutaj też taka bardzo mocna ziemia. Także musimy zadbać przede wszystkim właśnie w tej kukurydzy, żeby te wschody były optymalne i bardzo dobrze doprawić tą ziemię. A później to ona już sobie da radę. Dobra, zobaczcie, tutaj też naprawdę bardzo duże bryły, ale też o, bardzo fajnie się rozrzucają, także nie będzie problemu z doprawieniem. No i też tutaj to potwierdza, że to moje założenie, żeby po prostu z tą, pomimo że tutaj jest no bardzo duże kartoflisko, żeby z tą uprawą szybko ruszyć i po prostu późniejsza ta, późniejsze doprawienie ziemi będzie dużo łatwiejsze. Dobra, to jedziemy na kolejną część pola. No i kończymy nawożenie potasowo-fosforowe, e, potasowo-siarkowe w tym miejscu. E, teraz lecimy koło domu, później usługi, usługi wapna i jeszcze zostanie nam wapno na tamtym polu, od którego dzisiaj zaczynaliśmy. No ale to tak realnie chyba już jutro. Od jutra znowu deszczyki. Warunki bardzo fajne, można by to było teraz uprawiać, aczkolwiek też w agregacie musimy jeszcze trochę popracować, przesmarować, przejrzeć, wymienić redliczki, także chyba po tych y, deszczykach pokropi, obeschnie, także warunki będą y, porównywalne jak teraz, także wszystko będzie ok. Dobra. Mały klinik i połóweczkę. Lecimy.
Teraz byle do piątku w R M F F M, a za chwilę fakty.
Dobra, zamykamy, zamykamy dla pewności. Wyłączymy wałeczek. Dobra. No i lecimy na kolejne pole. Tutaj jedziemy te pole, które wczoraj gruberowaliśmy. Tutaj po rzepaczku bardzo fajnie to wygląda. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj zrobimy sobie linię A B. Linia A.
Trochę chyba za dużo mi w rozsiewaczu zostało, także no nie wiem, dobra, zobaczymy. Wróciłem z tamtego pola. Znaczy tutaj potrzebuję tak siedem i pół hektara razy dwieście czterdzieści to jest równe tysiąc osiemset kilogramów. Sypałem tysiąc dwieście, bo worki sześćset. No i zobaczymy, co tam będzie. Na limiterze bardzo fajnie wychodzi. Może nawet troszeczkę mniej dorzuca do krawędzi, ale nie przelatuje, także ten drugi nawóz lepiej jakby został w polu. Jakby jutro nie padało, to byśmy uprawiali, no ale zobaczymy zresztą. Jak będziemy działać, to na pewno będę pokazywał. O kurde. Linia B. Dobra, gdzieś tutaj. Dobra, mam nadzieję, że dobrze dorysowałem. No to lecimy. Tutaj zawsze jak jest ten cień, czy tutaj, czy tam, to po prostu na koniec żniw i kosimy, czy to tu zboże jest, czy rzepak. Trzy tygodnie dłużej zielone jak na reszcie pól. No ale cóż, takie miejsca są po prostu. Ho, ho, ho. Dobra, w te klapsko nie wjeżdżamy, żeby nie brudzić koła, czyli podniesiemy limiter. O, widzicie, już, już mnie trochę wciąga. No dobra, cyk. Wracamy na początek pola, to wyłączymy wałeczek. I jedziemy dalej. A jak wasza strategia nawożenia? Wieloskładniki pod kukurydzę wysypane. Azoty, może mocznik już wysypujecie, także dajcie znać w komentarzu. Zobaczcie, nawet na tych bryłkach na skosie i nawigacja całkiem nieźle trzyma azymut. Także nawet w takich spartańskich warunkach daje sobie radę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Gdzieś tutaj. I lecimy do końca pola.